Musisz grać jakoś... Mm, jakoś tak musisz grać. Albo że zaczekaj. Okej, tak jest widać.
No dobra.
Okej, widzowie, będziecie widzieć... Będziecie widzieć tutaj, no, jak, jak wi- moja koleżanka będzie grała.
Łapeczki do góry.
Mhm. Zostawiajcie łapeczkę, subika, a my lecimy z tym koksem.
Tak.
Sorry, jeśli będę trochę innych słówek używać czy coś, jak nie tak jak zwykle, tylko co?
Ej. Ej, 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 tu musi być telefon tutaj, bo jak będę tak kierować, to jak będę tutaj kierować, to nic nie będzie widać przez tą rękę moją.
Hmm. To musi być tak, ale jak ty będziesz chciała grać?
No, o. No tak.
No to oki, ale uważaj.
Już o.
Co? Czemu zasłaniasz?
<laughs> Nie wiem, no. Już.
Przecież i tak mam maskę. Oki.
No dobra, to, to gramy.
Uważaj na telefon. To ja idę, a ty sobie graj z widzami. I, y, zaczekajcie.
Okej. Okay.
Oki, jest już.
Okej.
Przepraszamy za to. Jeszcze jedna obserwacja.
Przepraszam, że z, przepraszam.
Masz kolejną obserwację? Jeszcze jedna i będę miała tysiąc.
Okej, to dzisiaj zagramy sobie.
To ja ci mogę dać. I to wcale nie tak, bo po prostu loguję, e, robię sobie inne konto.
A w sumie nie wiem co. No dobra, zagramy sobie.
I chcesz maskę? Tak, na pewno zrobię, zrobiłabym tysiąc kont.
Mm, no dobra, osłowitem.
Na pewno.
To będzie idealny.
To zrób sobie jeszcze jedno. Bo się dobra.
Okej, i
Tylko muszę robić takie, na którym jestem.
dobra, dobra, widzowie. I, i lecimy z koksem.
O, dobra. Jakby co, ja na chwilę zdejmuję maskę.
Okej. Okay. Co tu sobie zagrać, bo właśnie nie wiem. <clears throat> Więc no, to może trikiem zagramy i trikiem...
Linkiem. E, zaczekaj.
Trikiem.
Ja na chwilę przyszłam, żeby coś powiedzieć.
Okej, to i...
Polecam ci zagrać w rankingowy. Możesz.
Okej, dobra, dobra. Dobra, więc gramy w ranki.
Bo chcę, żebyś mi go trochę nabiła. Jak będzie gdzie rankingowy start, to mnie zawołaj.
Dobra.
Ja przyjdę z maską. O Boże.
Okej.
Co? Więcej, więcej.
Nagroda, ale jaka to nagroda? Mhm. A to może lodzika sobie weźmiemy i będzie git.
Przepraszam za to, ale mój kot musi wejść na łóżko.
Kurde!
Na spokojnie, ona ci nie będzie.
Kurde!
Ona chce się tylko położyć. Okej, dalej, tym razem nagrywaj.
Nagrywaj, nic się nie stanie dalej.
Już.
A ja sprzątam nasze zabawki.
Wow.
Bo się już nie pobawiłem.
Nice, okej. Dobra, mam jakby gwiazdę. Więc nic się nie stanie. Do tyłu trzeba iść, bo wycofanie jest takie, że już nie wiem to.
Zaczekaj chwilę.
Wyco...
Widzowie, oj, oj, graj, graj, za chwilę, za chwilę im to powiem.
Okej, okej.
Masz, yy, to jest ult?
Mam gwiazdę. No, ult.
Okej, czyli tak to się nazywa.
Dobra, wygraliśmy. Essa.
Zaczekaj. Widzowie, jeśli nie zostawicie subika, to was to czeka. Zaczekajcie, muszę naładować sobie. To was to czeka.
Mhm.
Więc lepiej zostawcie subika.
No, lecimy po...
Po tysiące lecę.
No. Zero osób.
Na sto tysięcy pokazuję twarz.
Zero osób jest na razie. No ale tam
Tak, ale później będą mogli sobie obejrzeć.
za parę, za parę tego minut będą.
Powinni być.
Mhm. Czekaj, czekaj. Wygraj trzy rundy. No.
No tylko, że ja nie dałam tytułu, więc... E, tam, później dam. Najwyżej później zobaczę tego live'a.
No.
Przecież nic się nie stanie.
No. No dobra. Więc git.
Ty sobie tam nagrywaj. Jakby co, jest na tablecie, bo inaczej no niestety nie umiem.
No.
Ej, mocnych mają.
No, osmowita mają.
A czemu ty sobie nie zagrasz z ośmiobitem?
Ja nie wiem.
Będzie ci chyba lepiej.
No chyba już nie.
Bo ośmiobit jest lepszy. To znaczy teraz już nie zagrasz nim, ale no.
Okej, mam piłkę.
Osłabisz.
Nie no, zginęłam.
Mogła się walnąć szybko.
Wiem, no.
E tam.
Szybko po piłkę.
To nie jest duża strata.
Nie, no bez przesady.
Nic, ale spróbuj mi wbić e, jak najwyższe. Jak to się nazywa?
Yy, rankingowy.
Nie.
O Boże.
Znaczy i rankingowy, i e, to takie, że wiesz, jak to się nazywa? No to takie ogienki.
Źle przeczytałam.
Ja e, teraz chcę wbić e, trzydzieści tych takich ogienków.
A, dobra, okej.
Ten ogień to z kolei wygrywasz.
Mhm.
Źle przeczytałam, dawaj.
Nie no, my to przegrywamy. Naprawdę, widzowie, my to przegrywamy, że jak, jak, jak nie wiem. Dobra. Nita, obie sto, dobra. Ja jestem tutaj na plaży. Znaczy na obronie jestem. Dobra. A!
Luna!
I jest gol! Mamy gola. jeden jeden. Dobra, minuta, min-, minuta została, więc no.
No to jest mój?
Tak, to jest chyba mój, tak?
No.
Gusz, gusz, gusz. Mm.
To jest
Okej. Strzelam gola czy nie? A nie wiem właśnie.
Mm.
Ała! Za włosy mnie pociągnęła.
Mm.
Zostaw mnie.
Ładowarka. Ona widzi ładowarkę.
Ona mnie pociągnęła dosłownie za włosy.
A, ona na twoje włosy poluje, bo cię tak kręci.
A, widzisz te włosy, te włosy nie nigdy. Zostaw je. Nie twoje.
No trudno, przegraliśmy.
O, ukradła mi włosy.
No więc, no widzowie. A co zawsze odwala?
Co? Nie, po prostu ona jej włosy łapie. Graj, bo przegrasz.
Wera, musisz mnie zaobserwować.
Ale teraz?
Tak, teraz w tym momencie.
Ale nie, bo teraz mi się robi live.
A ile masz osób?
Zero.
No właśnie, nic się nie stanie, jak na chwilę nie będzie live'a. Daj, ja to potrzebuję.
To nie no.
Bo nie mogę stworzyć dwudziestu kont.
Jak to? To usuń kilka z nich.
No nie mogę, bo na każdym
Jak jedną usuniesz, to obserwację też się usunie?
Mm. To już to nie jest inaczej.
No dobra. Może teraz widzowie wygramy.
Wiktoria, tam nikogo nie ma. Zaobserwuj mnie, błagam.
<laughs> Ja nie wytrzymam.
Ale nie teraz, okej?
Tutaj obok chwili nie masz, bo ja potem, za, ja później napisałam tytułu.
Ja nie, ja nie wytrzymię.
No to patrz, teraz usuniesz la, e, live'a i za chwilę napiszesz tytuł.
Okej, ale daj, niech Wika już skończy ten jeden mecz.
Wiktoria, w tej chwili masz kończyć ten mecz i nie ten mecz.
Ona już kończy.
Jeszcze jeden ten gol i kończymy.
Dupa nie wiem.
<laughs> Gol, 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 gol.
Żebym nie musiała telefonu przesuwać, to ty na chwilę odejdziesz, okej?
Jest, wygraliśmy dwa zero.
No to okej, odsuń się.
Już czekaj.
Okej, zaczekajcie, widzowie.
Ale nie teraz. Dobra.
Hej, Wera, czy możesz zrobić kilka kont, czy ty nie możesz?
Nie.
Nie.
Pa.